Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak emocje, które są w nas uwięzione, mogą wpłynąć na nasze zdrowie, szczęście i zdolność do kochania? Wyobraź sobie, że jesteś uwięziony przez uczucia, których nie możesz wyrazić, jak gdyby niewidzialny ciężar ciążył na twoim życiu. W tym filmie przyjrzymy się, jak uwolnienie uwięzionych emocji może otworzyć drzwi do zdrowszego, szczęśliwszego i bardziej pełnego miłości życia. Przygotuj się na odkrycie technik i spostrzeżeń, które mogą zmienić sposób, w jaki żyjesz i odnosisz się do świata. Czy jesteś gotowy, aby uwolnić swój prawdziwy potencjał? Zróbmy to. Kiedy mówimy o uwięzionych emocjach, mamy na myśli uczucia i doświadczenia, które nie zostały całkowicie przetworzone lub uwolnione. Emocje te mogą objawiać się na wiele sposobów, od dyskomfortu fizycznego, takiego jak bóle głowy i problemy trawienne, po trudności emocjonalne, takie jak lęk i depresja. Stały nacisk tych emocji może stworzyć cykl stresu, który wpływa na nasz ogólny stan zdrowia i samopoczucie. Wyobraź sobie wstrząśniętą butelkę napoju gazowanego. Im bardziej nim potrząsamy, tym większe ciśnienie w nim rośnie. Emocje działają w podobny sposób. Jeśli nie zostaną uwolnione, gromadzą się i mogą niespodziewanie eksplodować, niszcząc nasze relacje i jakość życia. Rozpoznając te emocje i zajmując się nimi, możemy zacząć zmniejszać tę presję i stworzyć zdrowszą przestrzeń do rozwoju osobistego. Co więcej, brak ekspresji emocjonalnej może wpływać na sposób, w jaki odnosimy się do innych. Osoby noszące nierozwiązane emocje mogą czuć się odłączone i mieć trudności z tworzeniem zdrowych, satysfakcjonujących relacji. Uwolnienie tych emocji pozwala na głębsze i bardziej autentyczne połączenie z innymi, tworząc atmosferę miłości i zrozumienia. Uwolnienie uwięzionych emocji może wydawać się trudne, ale istnieje kilka skutecznych technik, które mogą pomóc w tym procesie. Wśród tych technik kluczową rolę w uwalnianiu tych emocji odgrywają praktyka pisania emocjonalnego, terapia uwalniania emocji i medytacja. Pierwsze pisanie emocjonalne. Pisanie jest potężną metodą uwalniania emocji. Poświęć trochę czasu na napisanie o swoich uczuciach i doświadczeniach, nie martwiąc się o gramatykę i format. Prosty akt przelania myśli na papier może zapewnić poczucie ulgi i przejrzystości. Co więcej, ponowne przejrzenie tych notatek może pomóc Ci dostrzec wzorce emocjonalne i lepiej zrozumieć, co dzieje się wewnętrznie. Druga terapia wolności emocjonalnej, E F T, E F T, czyli technika wolności emocjonalnej, to podejście łączące elementy akupunktury z psychologią.
Dotykając określonych punktów na ciele, skupiając się na problemie emocjonalnym, E F T pomaga zmniejszyć intensywność emocji związanych z tym problemem. Regularna praktyka może przynieść ulgę i pomóc w skuteczniejszym przetwarzaniu stłumionych emocji. Trzecia, medytacja i uważność. Praktyka medytacji i uważności jest niezwykle pomocna w radzeniu sobie z uwięzionymi emocjami. Poświęcając kilka minut dnia na skupienie się na chwili obecnej, tworzysz wewnętrzną przestrzeń spokoju i przejrzystości. Pozwala to na obserwację emocji bez oceniania, pomagając uwolnić się od nagromadzonego stresu i promując poczucie wewnętrznego spokoju. Czwarte, ćwiczenia oddechowe. Techniki głębokiego oddychania mogą pomóc uspokoić układ nerwowy i uwolnić napięcie emocjonalne. Głębokie i świadome oddychanie pomaga dotlenić ciało i umysł, ułatwiając proces uwolnienia emocji i sprzyjając poczuciu relaksu. Te techniki to dopiero początek i eksperymentowanie z różnymi metodami może pomóc Ci znaleźć tę, która będzie dla Ciebie najlepsza. Ważne jest, aby chcieć stawić czoła emocjom, które często są ukryte, i uwolnić je. Akceptacja siebie jest fundamentalnym aspektem w procesie uwalniania uwięzionych emocji. Często stłumione emocje wiążą się z poczuciem nieadekwatności lub wstydu. Kluczem do przezwyciężenia tych uczuć jest kultywowanie akceptowalnej postawy wobec siebie, uznając, że wszyscy mamy swoje słabości i niedoskonałości. Pierwsza, akceptacja swojego człowieczeństwa. Wszyscy przechodzimy przez trudności i doświadczamy trudnych emocji. Zaakceptowanie tego, że te doświadczenia są częścią ludzkiej kondycji, jest kluczowym krokiem w uwalnianiu emocji. Uznając, że nie ma nic złego w odczuwaniu smutku, złości lub strachu, pozwalasz tym emocjom płynąć i przetwarzać je, zamiast je trzymać. Drugie, praktykuj współczucie dla siebie. Współczucie dla siebie polega na traktowaniu siebie z taką samą życzliwością i zrozumieniem, jakie ofiarowałbyś bliskiemu przyjacielowi. Kiedy popełniamy błędy lub napotykamy trudności emocjonalne, często jesteśmy naszymi najostrzejszymi krytykami. Rozwijanie praktyki współczucia dla samego siebie pomaga złagodzić samokrytykę i zaakceptować emocje jako naturalną część życia. Trzecie, podważanie negatywnych przekonań. Uwięzione emocje często kojarzą się z negatywnymi przekonaniami na swój temat. Identyfikacja i kwestionowanie tych przekonań może być procesem wyzwalającym. Żądaj sobie pytanie, czy te przekonania są oparte na faktach, czy też są to po prostu nar, które przyjąłeś z biegiem czasu. Przeformułowanie tych przekonań w celu odzwierciedlenia bardziej pozytywnego i realistycznego spojrzenia może pomóc w uwolnieniu powiązanych emocji. Czwarte, S T W U zamknięte R Z bezpieczną przestrzeń. S T W U zamknięte R Z bezpieczne i wspierające środowisko, w którym będziesz mógł odkrywać i wyrażać swoje emocje.
Może to obejmować znalezienie grupy wsparcia, pracę z terapeutą lub po prostu stworzenie chwil osobistej refleksji. Bezpieczna przestrzeń jest niezbędna, aby umożliwić wyrażanie emocji bez obawy przed oceną i negatywnymi konsekwencjami. Samoakceptacja to ciągła i często wymagająca ścieżka, ale jest niezbędna do wyzwolenia emocjonalnego. Ucząc się akceptować i kochać siebie, tworzysz przestrzeń do uzdrowienia i rozwoju osobistego. Włączenie uwalniania emocji do codziennej rutyny jest niezbędne do utrzymania długoterminowych korzyści i promowania zrównoważonego życia. To ciągły proces, który obejmuje codzienne nawyki i uważne podejście do radzenia sobie z emocjami. Pierwsze, ustal regularne praktyki. Włączenie technik uwalniania emocji do swojej rutyny może być niezwykle korzystne. Poświęcenie kilku minut dnia na praktyki takie jak pisanie emocjonalne, medytacja lub ćwiczenia oddechowe może pomóc w utrzymaniu równowagi emocji. Uznanie tych praktyk za część codziennej rutyny, podobnie jak w przypadku ćwiczeń fizycznych lub zdrowego odżywiania, może odmienić Twoje życie. Drugie S T W zamknięte R Z chwile refleksji. Poświęć trochę czasu na refleksję nad swoimi emocjami i doświadczeniami. Można tego dokonać poprzez prowadzenie dziennika, chwilę ciszy lub rozmowy z zaufanymi przyjaciółmi. Regularna refleksja pomaga zidentyfikować i przetworzyć emocje, które mogą pojawić się z czasem, zapobiegając ich ponownemu narastaniu. Trzecie, rozwijaj umiejętności komunikacyjne. Sposób, w jaki się komunikujesz, może bezpośrednio wpływać na Twoją zdolność uwalniania emocji. Nauka wyrażania swoich uczuć w zdrowy, konstruktywny sposób może wzmocnić Twoje relacje i zmniejszyć stres emocjonalny. Praktykuj otwartą i szczerą komunikację i nie bój się szukać pomocy, gdy jej potrzebujesz. Czwarte, zadbaj o swoje ciało i umysł. Dbanie o swoje ciało i umysł jest nierozerwalnie związane z uwolnieniem emocji. Praktyki takie jak regularne ćwiczenia fizyczne, zbilansowana dieta i odpowiednia ilość snu mają fundamentalne znaczenie dla dobrego samopoczucia emocjonalnego. Kiedy ciało jest zdrowe, umysł ma tendencję do podążania tą samą ścieżką. Piąte, pielęgnuj pozytywne relacje. Otaczanie się ludźmi, którzy wspierają Twój rozwój emocjonalny i osobisty, może być świetnym czynnikiem ułatwiającym proces uwalniania emocji. Pozytywne relacje zapewniają bezpieczną przestrzeń do wyrażania i przetwarzania emocji, a także zapewniają wsparcie emocjonalne i zrozumienie. Włączenie tych praktyk do codziennego życia nie tylko pomaga uwolnić uwięzione emocje, ale także promuje bardziej zrównoważony i satysfakcjonujący styl życia. Z biegiem czasu praktyki te stają się naturalną częścią życia, przyczyniając się do trwałego zdrowia emocjonalnego. Uwolnienie uwięzionych emocji to potężna i transformacyjna podróż, która może odblokować nowy wymiar zdrowia, szczęścia i miłości w Twoim życiu.
Stawiając czoła tym uczuciom i przetwarzając je, nie tylko poprawiasz jakość swojego życia, ale także nawiązujesz głębszą więź ze sobą i innymi. Pamiętaj, że ta praktyka ma charakter ciągły i stanowi część ścieżki do pełnego dobrego samopoczucia. Podobało Ci się wideo? Zostaw komentarz ze swoimi refleksjami i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej inspirujących treści. Jak myślisz, jakie emocje musisz uwolnić, aby móc ruszyć dalej w swoim życiu? Dziękujemy za obejrzenie i nie przegap kolejnego filmu, który może dostarczyć więcej informacji na temat Twojej podróży. Do tego czasu!